Dotąd i aż na wieki. Od wschodu słońca aż po zachód jego, niech imię Pańskie będzie pochwalone. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, Jego chwała sięga ponad niebiosa. Któż jest jak nasz Pan Bóg, co siedzibę ma w górze, co w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi nędzarza z prochu i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Ten, co niepłodnej każe mieszkać w domu, jako pełnej radości matce synu.
Który to święto niekwaszonych chlebów dał swemu ludowi, Izraelowi, ku radości i pamięci. Bądź pochwalony, Panie, który uświęcasz Izraela i czasy.
Amen.
Amen. Bądź pochwalony, Panie nasz Boże, Królu świata, który oświeciłeś nas przez swoje przykazania i nakazałeś nam spożywać gorzkie zioła.
Oto one: Pesach, maca i gorzkie zioła. Pesach, ponieważ Bóg ominął domy ojców naszych w Egipcie. Maca, ponieważ nasi ojcowie zostali wyzwoleni z Egiptu. Gorzkie zioła, ponieważ Egipcjanie uczynili gorzkim życie naszych ojców w Egipcie.
W każdym pokoleniu człowiek ma patrzeć na siebie tak, jakby sam wyszedł z Egiptu, gdyż powiedziano: w tym dniu oznajmisz swojemu synowi z powodu tego, co uczynił mi Pan, gdy wychodziłem z Egiptu.
Dlatego jesteśmy zobowiązani dziękować, wielbić, wychwalać, sławić, wywyższać, poważać, błogosławić, wynosić i chwalić tego, kto naszym Ojcem i nam uczynił wszystkie te cuda, wyprowadził nas z niewolnictwa do wolności, ze smutku do radości, z żałoby do święta, z ciemności do wielkiego światła, z niewoli do wyzwolenia. Dlatego mówimy przed Nim swoje Alleluja.